To też były wakacje życia. Chociaż o wakacjach trudno powiedzieć, chociaż tak. Kurczę, to jest... Nie wiem, trudno mi jakby jednowymiarowo mówić w ogóle o tym całym rejsie. Eee, to wszystkiego po trochu było. No, rejs przez Atlantyk sam w sobie jest świetną ideą i fajnie brzmi, a z drugiej strony jest dość niebezpieczny, a szczególnie na łódce, która nie jest przystosowana do tego, żeby przez ten Atlantyk płynąć. Pomijając to, że łódka kilka razy genaker ją wciągał pod wodę i leżała, czy jakiś wtedy. No dużo się dziwnych rzeczy dzieje. Trzeba cały czas uważać przede wszystkim, bo niby jest pusto wszędzie, ale jak ktoś nie stoi na wachcie i nie pilnuje, parę razy mieliśmy taką sytuację. Łatwo jest się zderzyć z jakimś obiektem, a wtedy już nie jest śmieszne i zważając na to, że my nie mieliśmy żadnego backupu, bo ludziom się często wydaje, że my tam sobie płynęliśmy. Część osób mówi, no przecież są dowody, bo ktoś tą łódkę kręci z boku. Ludzie nie pomyśleli, że są drony, nawet trzy mieliśmy na pokładzie. E, tam nie mieliśmy nikogo. Lekarz był tylko na telefonie satelitarnym. Wiedzieliśmy od początku wyprawy, że jeżeli cokolwiek się stanie na środku oceanu, jesteśmy tylko i wyłącznie zdani na siebie. Trzeba było cały czas uważać. Łatwo jest na oceanie zginąć, jak się lekceważy ocean. Poza tym w tak prozaicznych rzeczach jak wyjście za potrzebą w nocy, no bo trzeba oszczędzać wodę i e, też to jest jeden z tematów, jak płynie się przez ocean, słodkiej wody dużo nie ma. Mm, no to e, jak idziesz za potrzebą w nocy na wachcie, to jeżeli się nie zabezpieczysz samemu, a przechyły są, no to już wypadając za burtę, tak jakby już musisz być, wiedzieć o tym, że cię nikt nie znajdzie, w sensie to jest koniec. Także to tak, żeby powiedzieć, jak jest niebezpiecznie na oceanie, jak się jest takiej... A w nocy łatwo jest, bo szybko trzeba było się nauczyć, że chociaż jedną ręką gdzieś musi, trzeba się trzymać jakieś linki, bo parę osób już było poza linką podczas takich tych, będzie pewnie widać tam. A tak moment, kiedy się wypada poza burtę o tej porze, jest równoznaczny z tym, że się przestaje istnieć. Ja w ogóle z pokładu nie chciałem <laughs> schodzić. Tak naprawdę, więc ja mogę, marzę o tym, żeby żyć na oceanie w pewnym sensie i pewnie tak kiedyś się stanie. Uwielbiam łodzie, nie mam choroby morskiej, uwielbiam ocean i e, czuję się wolny na oceanie. Jest, tak jakby jestem niezależny jeszcze jak ma się taką prawdziwą łódź jak katamaran i ma napęd wodorowy, to już w ogóle jest, nic nie jest potrzebne w życiu. A jeszcze jak ma się w środku e, maszynę wertykalną do uprawy sztucznej grawitacji, to ja w ogóle nie muszę nigdzie zawijać. Mogę całe życie pływać. Także no, no, jestem świrem, jeżeli chodzi o takie sprawy i dzisiaj chętnie bym wsiadł na łódź. Zresztą mamy takie propozycje, żeby w tym roku popłynąć w parę miejsc. Zresztą też się szykuję, mam propozycję udziału w regatach jednych. Kto wie, czy nie wezmę udziału, bo ciągnie mnie na łódkę strasznie. Myślę, że tutaj my wszyscy się uzależniliśmy od tej łódki. Chętnie bym wrócił na ocean nawet teraz.